Tworzenie ścian i podłóg w programie CAD DECOR PRO. Ściany możemy narysować na dwa sposoby. Pierwszy z nich polega na wyrysowaniu ścieżki, która będzie stanowić wewnętrzny obrys ścian zewnętrznych budynku. Wybieram narzędzie ścieżki i zaczynam rysowanie od górnej krawędzi obrysu. Pamiętając, że ścieżkę należy rysować zgodnie z ruchem wskazówek zegara, kieruję się w prawą stronę i wprowadzam wartość, która stanowi długość rysowanej ściany i zatwierdzam klawiszem Enter. Kontynuuję rysowanie ścieżki do ostatniego wierzchołka, a następnie wpisując Z i naciskając Enter, zamykam wyrysowaną ścieżkę w tym samym punkcie, w którym rozpoczęłam jej rysowanie. Analogicznie wyrysowujemy ścieżką ściany działowe. Otwieram narzędzie ściany i wprowadzam parametry ścian dzięki zaznaczonym opcjom rysuj podłogę i rysuj sufit. Program automatycznie nam je wygeneruje. Naciskam wskaż i wskazuję ścieżkę. Pojawiły nam się ściany zewnętrzne. Ponownie otwieram narzędzie ściany, zmieniam grubość ścian i po zaznaczeniu opcji rysuj jako ścianę działową wskazuję kolejno ścieżki odpowiadające ścianom wewnętrznym. W razie potrzeby koryguję parametr grubości ścian. Drugi sposób wyrysowania ścian polega na rysowaniu ścian bezpośrednio przy użyciu opcji rysuj ścianę, które znajdziemy w narzędziu ściany. Wprowadzam odpowiednią grubość i wysokość i naciskam rysuj ściany. Tak jak przy rysowaniu ścieżki, zaznaczam punkt początkowy i wyrysowuję ściany zewnętrzne zgodnie z ruchem wskazówek zegara, upewniając się, że początek i koniec znajdują się w tym samym miejscu. Kończę rysowanie ścian prawym przyciskiem myszy. Podobnie postępuję w przypadku ścian działowych, pamiętając o zaznaczeniu opcji rysuj jako ścianę działową. Ściany zewnętrzne po zaznaczeniu w wizualizacji opcji pokaż ukryj ściany z zewnątrz dają możliwość przenikania przez ścianę. Nie tylko ułatwiają poruszanie się po projekcie, ale również pozwalają na ustawienie widoku wizualizacji za nimi. Ta funkcja nie ma wpływu na ściany działowe. Taką samą właściwość ma sufit, który automatycznie wygenerowaliśmy podczas rysowania ścian. Jeżeli automatycznie wygenerowany sufit i podłogi nam nie odpowiadają, możemy wyrysować nowy kształt za pomocą ścieżki i w elementach dowolnych wybrać, który z tych obiektów chcemy wyrysować. Nadajemy odpowiedni poziom, opcjonalnie zaznaczamy płytki i po zmianie nazwy warstwy rysujemy nasz nowy sufit lub podłogę.